Pan tutaj użył, panie komendancie, że ja oskarżam policję. To nie tylko Skawińska, tutaj się skupiło. W ogóle w Polsce. Nie całą policję, bo i w policji część policjantów jest oddanej ojczyźnie, bo przysięga na wierność Rzeczypospolitej i obronę obywateli Polski. I ma ich bronić, a nie bić. Nawet jeżeli to jest przestępstwo, tak tutaj stwierdzałem. To nie wolno bić, a mam tu dokument. Była u mnie osoba. I mam prawo, bo po to mnie wybierali, żebym się pytał, bo z moich podatków i z podatków mieszkańców Skawiny jesteście opłacani. I macie traktować tych mieszkańców solidnie, kulturalnie. Czy on jest taki czy owaki? Nie wolno bić. Mam dokument pana Skoczylasa. I też o cichu powiedziałem, bo powiedział mi, kto go pobił, że policjant Skoczylas. Ta osoba mi to ten pan, młody chłopak ze Skawiny, narodowiec, czyli patriota polski. Nosił w portfelu popiełuszkę. I mówił mi, jak zobaczyli, to jeszcze ostrzej go zaczną atakować, ponieważ ten system, o który ja walczyłem, ale nie taki system. To mówię, słusznie pan stwierdził. Ja walczyłem o demokrację w Polsce, o wolną Polskę, ale nie traktowania Polaków jak niewolników i bicie tych Polaków. Żadnego i na to nie pozwolę. Możecie się gniewać, nie gniewać, bo w część policjantów w Skawinie, duża, na pewno jest z powołania i w porządku, ale jest część, gdzie niestety nadużywa władzy do bicia młodych ludzi. Może nie tylko młodych, starszych. Mam od młodych tak samo informacje i też się pytam pana, czy to jest prawda, że bije się też lumpów? To są chorzy ludzie. Robi się gruszki do treningu. I to jest to. Jeżeli ja się pytam, to pan jako komendant, między innymi z moich pieniędzy opłacany, powinien na to szczególną uwagę zwrócić, bo od tego jesteście. Nawet byłem za tym, żeby zlikwidować Straż Miejską i dać wam etaty, bo macie większe prawa. Ale widzę, że to nie ma sensu. Że część jednak policjantów w mundurze, z orzełkiem w koronie, o który ja walczyłem, nie wrona, nie skundlony jakiś tam orzeł, tylko prawdziwy prawy orzeł polski. I tego szacunku nie ma do tego orła i do tych patriotów, do tych młodych ludzi. Na siłę krzycząc, mówi się na posterunku przez tych ludzi, że jak ktoś jest mądry i nie głupi, ale postawi się i powie, że sprawę zrobi policji, a to jest układ. To jest układ w Polsce i układ tak samo w Skawinie, który trzeba skończyć. Polska się zmienia i liczę na tych młodych, bo się teraz biorą w Skawinie, młodzież zaczyna walczyć i dbać o to, żeby Polska stała się niepodległa. I wtedy będą rozliczenia. Bo w sądach niestety przegrywa się i patrioci przegrywają, ponieważ w sądach nie było lustracji. Panie komendancie, w sądach nie było lustracji wielokrotnie ci sędziowie, a są tacy w Wieliczce. Mamy przykłady. Starsi jeszcze, za czasów komuny, którzy sądzili. Oni właśnie sądzą tych ludzi.
Od razu z góry jest sprawa siadana. Dwóch policjantów się stawia, nie ma świadków, do widzenia, chociażby go zabili. To jest przekaz. To trzeba zmienić i to będziemy zmieniać. I ja apeluję, żeby takiej sytuacji nie było. Jeżeli nie będziecie bić niewinnych ludzi, to Majdzik wtedy nie wystąpi. Za komuny, z moim świętej pamięci ojcem, jak pod Magdaleną pobili pijanego człowieka, hutnie pracownika, to stawałem w obronie i robię to dotychczas. Jeżeli był komisarzem policji w stanie wojennym, przeniesiony na ogrody, na Królowej Skłodowskiej ulicy, tam pobili mężczyznę. Też milicjanci wtedy. Powinna być policja, a nie milicja. To wtedy ludzie się zebrali i my, ja z ojcem, bo mnie zawołali, bo działać w opozycji. Myśmy przed samosądem uratowali tych ludzi. Mimo wszystko, tych milicjantów, bo byli wtedy zabiti.
Panie radny, my odnosimy się tylko do tej jednej sytuacji, więc bardzo bym prosił już o konkluzję, dobrze?
Tak? Nie, odnosi się, ponieważ tu nie, padło oskarżenie, że ja oskarżam policję. Przepraszam, nie wolno pytać się, nie wolno mówić fakty. A mam tu fakt, mam dokument od człowieka, który był pobity. Mam tu dokument. Co mu szkodzono i kto go pobił. Więc nie róbmy sobie cyrków i nie kłammy. To, że się są sprawy wyjaśniane, ja tłumaczę. W Polsce dzieje się bardzo źle. Jest to nie do przyjęcia. Ja bym chciał, żeby policja, który przysięga na wierność Rzeczypospolitej i wierność obywatelom i ich obronie, tylko to wykonywał i bronił tych obywateli, a nie inaczej. Bo jak powiedziałem, policja jest potrzebna. Mój dziadek był też przekonanym policjantem, był krótki okres komendantem policji, zrezygnował, zamordowany w Katyniu, bo był wierny Rzeczypospolitej.
Panie radny, ale tylko...
Zaraz, zaraz. Proszę mi nie przerywać. Panu komendantowi nie przerywam. Ja mam prawo się wypowiedzieć.
Dobrze, tylko mówiliśmy tylko w kontekście tej jednej sprawy, a teraz poruszamy inne wątki i to jest niedobre.
Zaraz, zaraz. Bo to się, nie, to się z tym łączy. Bo żeby zrozumieć istotę sytuacji w Polsce, jaka się dzieje, i krzywdy ludzi, jakie się dzieją, to trzeba to wszystko powiedzieć. Oczywiście mógłbym mówić tu 2 godziny, 3 godziny. Bo tyle jest spraw w Polsce. Mamy przykłady z Marszu Niepodległości, właśnie narodowców w Warszawie. Jak policjant pobił chłopaka i się zamknięto, jeszcze go oskarżono. Właśnie temu będziemy zapobiegać. Po to jesteśmy społecznikami, po to jesteśmy obywatelami Rzeczypospolitej. I wywodzę się, jestem z narodu polskiego, jestem Polakiem, że będę dbał o każdego Polaka. Nawet jeżeli jest przestępcą, nie wolno go bić. Proszę go, tak pan mówi, są tego czynniki, proszę go oskarżyć i dostanie wyrok. Ale nie wolno robić, tak pan mówi, samosądów. I ja pamiętam taki przykład, że nawet za czasów komuny potrafiliśmy wroga, którzy mnie bili, moją rodzinę bili, potrafiłem bronić przed tym, żeby go ludzie nie zlinczowali. Bo bił niewinnego człowieka bili na ulicy. Także proszę się zastanowić. Ja apeluję, po to to mówię, drastyczne słowa, żeby było inaczej w Polsce. Ja nie chcę, żeby było tak, że policji nie ma, To, że on na Straży Miejskiej, są inne powody, już nie będę o tym mówił. Ale go płacimy cały czas jako Polacy, płacą podatki, jeszcze raz podatki. Jeżeli płacimy, to żądamy, żeby to bezpieczeństwo było faktycznie przestrzegane, żeby faktycznie, jeżeli dzwonią starsze panie czy starsze osoby o interwencję, to wtedy też mam takie sygnały. I to od byłej pani sędziny ze Skawiny, bo chodziłem na rehabilitację w Skawinie, która prosiła i mówiła, że jak dzwonią o interwencję policji, to nie mamy samochodu, nie przyjedziemy. Więc też trzeba prawdę mówić, prawda? Naprawdę się nie ma co obrażać. Jeżeli są takie sytuacje, to trzeba o tym mówić i trzeba zapobiegać tym sytuacjom, aby do takiej sytuacji nie dochodziło. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Tutaj jest kilka osób się zgłasza do głosu. Ja dam panu